Kazim już wie, że jego córki mają kontakt z Yusufem. Mężczyzna postanawia je ukarać. Suna jest w najgorszej sytuacji, bo musi wrócić z ojcem tyranem do domu. Seyran będzie wypłakiwać sobie oczy, gdy do akcji wkroczy Ferit. Chłopak zadzwoni do teścia i go utemperuje. Oto streszczenie dwudziestego odcinka serialu Złoty Chłopak. Były chłopak Seyran nie odpuszcza. Yusfus nakłamał, że jest krewnym dziewczyny i w ten sposób udało mu się zdobyć pracę w rezydencji Halisa. Gdy siostry spróbują z nim wyjaśnić sprawę, nakryje je Kazim, Suna będzie trzęsła się ze strachu, a na samą myśl o powrocie z ojcem do domu zrobi jej się słabo. Co ją tam czeka? Złoty chłopak dwadzieścia. Przeczytaj streszczenie odcinka. Kazim prosi Halisa o inne lokum w Stambule, które bardziej przypominałoby dom rodzinny. Wychodząc od Halisa spotyka Sunę i Seyran rozmawiające z Yusufem. Postanawia je za to ukarać. Sytuację ratuje Ferit, który dzwoni do niego, przeprowadza z nim męską rozmowę i postanawia zabrać następnego dnia żonę i Sunę na obiad. Zawiera też z Seyran umowę, że odtąd wszędzie będą chodzić razem, a on przestanie się spotykać z Pelin. Ifakat ma uzyskać u dziadka pozwolenie na wyjście Ferita z siostrami, kiedy oglądać dwadzieścia. Odcinek serialu Złoty Chłopak, premiera dwudziestego odcinka serialu tureckiego Złoty Chłopak w piątek, dwudziestego drugiego września, o godz. czternasta w T V P jeden. Przypominamy, że serial można też oglądać w serwisie V O D T V P. Powtórka dwadzieścia. Odcinka Złotego Chłopaka w poniedziałek, dwudziestego piątego września, o godzina szósta pięć w T U P pierwszej odcinek dwadzieścia streszczenie. Kazim prosi Halisa o inne lokum w Stambule, które bardziej przypominałoby dom rodzinny.
Wychodząc od Halisa spotyka Sunę i Seyran rozmawiające z Yusufem. Postanawia je za to ukarać. Sytuację ratuje Ferit, który dzwoni do niego, przeprowadza z nim męską rozmowę i postanawia zabrać następnego dnia żonę i Sunę na obiad. Zawiera też z Seyran umowę, że odtąd wszędzie będą chodzić razem, a on przestanie się spotykać z Pelin. Ifakat ma uzyskać u dziadka pozwolenie na wyjście Ferita z siostrami.